Witaj Dominika, <laughs> dziewczyna znikąd, taki jest Twój nick na Instagramie.
Witam Cię.
Bardzo się cieszę, że zgodziłaś się dzisiaj ze mną spotkać tuż przed otwarciem Sat Nam Klubu nowego sezonu, bo tak, mam taki zwyczaj, że właśnie zapraszam gości, osoby, które są w Sat Nam Klubie albo dołączyły jakiś czas temu, żeby troszeczkę opowiedziały o Sat Nam Klubie, dlatego że my to często o tym dużo mówimy. Ja opowiadam o Sat Nam Klubie, ale najfajniej jest tak, jeżeli słyszymy to od uczestniczek czy od uczestników Sat Nam Klubu. Także witam Ciebie bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że jesteś, że zgodziłaś się porozmawiać.
Witam Cię, Ago. Ja też bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i z miłą przyjemnością opowiem Ci, jakie są moje wrażenia, dlatego że w Sat Nam Klubie jestem już ponad pół roku. Nie wiem, czy siedem miesięcy już nie będzie, także bardzo chętnie opowiem o takich swoich wrażeniach praktyki.
Tak, właśnie.
<laughs>
To właśnie to było moje pierwsze pytanie. Chciałam zapytać właśnie, od kiedy jesteś, czyli tak od ponad pół roku jesteś w Sat Nam Klubu, czyli od sezonu wiosennego.
E, dokładnie tak. Myślę, że już chyba nawet ponad siedem miesięcy. Musiałabym dokładnie sprawdzić, ale zdecydowanie ponad pół roku.
Hmm. Jak to się stało, że dołączyłaś do Sat Nam Klubu? <laughs> Jaka jest twoja historia?
Tak, moja historia jest taka, że ogólnie z, e, swoją przygodę z jogą zaczęłam osiem lat temu, e, kiedy musiałam trochę m, pozmieniać swoje życie i, i całkowicie je przewartościować, więc joga była takim moim pierwszym i głównym narzędziem do pracy ze sobą. Na macie zostawiłam wiele blokad, wiele emocji, wiele rzeczy, które puściłam. E, natomiast potem trafiłam w internecie, dokładnie na YouTubie, na, kunda, na jogę kundalini. I potem znalazłam Ciebie, twoją, twoją platformę i przyznam Ci się szczerze, że to troszeczkę było takie dla mnie rewolucyjne, dlatego że praktykując jogę od wielu, wielu lat, często musiałam się poniekąd nie o tyle, że zmuszać, ale mówiłam sobie, dobra, dzisiaj idę na matę i to było takie ćwiczenie jogi, ale nie zawsze ją czułam.
Mhm.
W momencie, kiedy właśnie poznałam tą jogę kundalini, zdałam sobie sprawę z tego, że w tym jest coś więcej, że ona niesamowicie pracuje z moim ciałem, z moją duszą i ja po prostu czuję się o wiele szczęśliwsza, a pójście na matę jest dla mnie naprawdę taką przyjemnością. Czyli znalazłam taką, swój taki rodzaj jogi, który mi odpowiada.
Ja się z tobą zgadzam doskonale, bo u mnie było podobnie. <laughs> Chociaż już praktykowałam wiele lat inne formy jogi, ale właśnie od momentu, kiedy poznałam kundalini, to ta joga stała się jeszcze fajniejsza, taka ciekawsza w ogóle i od razu się coś czuje, że coś się dzieje i no, także wiem, wiem o czym mówisz. Powiedz mi, jakie zauważyłaś, czy zauważyłaś właśnie, na pewno mówisz jakieś zmiany, takie jakieś takie Czy zauważyłaś w ogóle jakieś takie widoczne zmiany, nie wiem, w twoim życiu, w twoim zachowaniu, czy w twoim, no, na, na co dzień? Czy, czy tak powolutku to płynie, że tak nie widzisz tego, ale wiesz, że to ci dobrze dzia- dzieje się?
Wiesz co, ja, mm, ja ogólnie, y, bardzo szybko zaczęłam zauważać zmiany, które, y, one, one były naprawdę, one się pojawiły dosyć szybko. Y, dla mnie w ogóle spektakularną praktyką jest oddech ognia. To jest dla mnie tak niesamowicie oczyszczające. Y, mam bardzo dużo energii, czuję się, mm, czuję, że po prostu moje komórki, moje ciało jest tak mega dotlenione. Natomiast, y, e, jak zaczęłam też, e, praktykować z tobą, czyli jak, e, weszłam w ten, e, Sat Nam Klub i zaczęłam też korzystać z medytacji, które można też u ciebie zakupić.
Mhm.
Ja, e, i, i mam za sobą me-, e, medytację zimową, jesienną i letnią, plus Jupiter, który teraz, e, już od paru, od paru miesięcy, e, praktykuję.
Mhm.
Mm, naprawdę zauważam, e, ogromne zmiany. Czuję się po prostu lepiej, ale szczególnie właśnie od Jupitera, odkąd zaczęłam go, e, praktykować, e, mogę powiedzieć, że zaczęłam, e, tak jakby spotykać, e, odpowiednich ludzi na swojej drodze, e, którzy nakie-, e, którzy ukierunkowywują mnie w, mm, w taką stronę, w jaką chcę pójść. Czyli wszystko się tak jakby, e, każde, e, wszystkie puzzle tak jakby idą w jedną, w jedną, e, całość i albo poznam osobę, albo pojawi się jakaś sytuacja, która jest dla mnie bardzo korzystna. Także, mm, a staram się mieć oczy bardzo szeroko otwarte i lubię wyłapywać te informacje w ciągu dnia, które do mnie przychodzą, także zdecydowanie odkąd zaczęłam też właśnie praktykować Jupitera, widzę wiele pozytywnych zmian w swoim życiu, także to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Mhm. <laughs> Bardzo się cieszę. A Sat Nam Klub, bo ty jesteś w Sat Nam Klubie, tak jak mówiłyśmy na początku. Jak ty korzystasz z Sat Nam Klubu? Czy jesteś na zajęciach na żywo, czy korzystasz z powtórek, czy praktykujesz z biblioteką? Jak u ciebie to wygląda?
Powiem Ci tak, e, że nie zawsze mam możliwość, żeby być na żywo na spotkaniach, więc, e, mm, sposób, w jaki ja praktykuję w Sat Nam Klubie i jest dla mnie najbardziej dogodniejszy, to jest, e, to jest taki sposób, kiedy ja wybieram sobie daną godzinę, e, w ciągu dnia, że wiem, że mogę włączyć tą platformę, wybieram sobie wtedy praktyki, czasami robię na bieżąco, na przykład dzień później praktykuję to, co, em, z-, te, tą praktykę ze spotkania z dnia poprzedniego. Mm, e, I właśnie to chyba najbardziej lubię w Sat Nam Klubie, że, e, można praktykować z domu, a ja bardzo lubię praktykować w domu, e, i ćwiczę w domu, e, i właśnie praktykuję jogę. Dostosowuję to po prostu do swoich potrzeb i mogę ją włączyć z rana, w południe, na wieczór, kiedy tylko chcę. Także to jest naprawdę bardzo fajne.
A czujesz energię też osób innych, jak włączasz Sat Nam Klub? Bo wiadomo, że można sobie włączyć też, nie wiem, na YouTubie są praktyki, nawet u mnie są jakieś takie rzeczy, a tutaj jednak jest ta energia grupy.
Tak.
Czy ty to odczuwasz, mimo to, że oglądasz powtórki?
Wiesz co, jest, bo to, mm, powiem tak, no dla energii nie ma czegoś takiego jak, e, odległość i czas. My jesteśmy ze sobą wszyscy połączeni i ja myślę, że jeśli człowiek, e, ma otwartą świadomość i ma świadomość tego połączenia, m, e, że nawet tak jak teraz z tobą rozmawiam, to czuję e, twoją, e, twoją energię, to jest naprawdę niesamowite i myślę, że takie spotkania są piękne, dlatego że one motywują.
Mhm.
E, dana osoba jak na przykład, e, łączy się na daną godzinę, czy to, e, właśnie we wtorki, czy w soboty i tak dalej, e, ma taką świadomość, że nie jest jedyna. E, I to jest takie grupowe połączenie, które na pewno, e, m-, można poczuć bardzo, bardzo mocno, jak się praktykuje razem.
Mhm.
Szczególnie mantra, w ogóle muzykę, którą dajesz, jest dla mnie, no ja na przykład teraz, e, praktykuję codziennie Sahibi Kriya, poprawnie jeśli źle powiedziałam. E, sa-, tak, Sahibi to jest na tą domenę, e, praktyka.
Mhm. Tak.
E, szczerze, że pierwsza praktyka z tobą rozłożyła mnie na łopatki. Ja się w życiu spodziewałam, że wyjdą ze mnie emocje, które miałam wrażenie, że już mam gdzieś za sobą, gdzieś tam się odkopały.
Mhm.
I tam, em, ta praktyka była dla mnie tak mocna, że postanowiłam sobie, że na jednej się nie skończy, zrobię sobie taki czterdziestodniowy challenge. I, e, tak jak rozłożyło mnie na łopatki, e, puściły mi w ogóle emocje, polały się łzy, tak na drugi dzień stało się dokładnie tak samo, a szczególnie właśnie jak pod koniec, e, puściłaś taką piękną, em, mantrę, to była taka piękna piosenka. No ona tak dotyka mojej duszy, em, też takie nawet wizje mi się włączają, to jest na tyle takie mocne połączenie, ja bynajmniej bardzo mocno to czuję, że, e, słuchając właśnie tą muzykę, którą ty udostępniasz w trakcie praktyki, no ja z nią mega rezonuję i często mam jakieś obrazy mi się pojawiają, po prostu takie uczucie jakiegoś takiego połączenia, no wiele rzeczy po prostu wychodzi pięknych, to jest naprawdę cudowne.
Mhm. Ile dni już praktykujesz tą kryję?
Cztery.
Cztery dni? Mm, ciekawe, co się, co się zadzieje, co popłynie. <laughs>
No, jestem bardzo ciekawa, ale w sumie każdego dnia jak praktykuję, to te emocje są takie same, chociaż w pierwszym dniu było ich najwięcej. E, dru-, drugi dzień już był taki lżejszy, bo mm, e, te kryje były dosyć takie mocne, szczególnie jak unosimy te ręce na czterdzieści pięć bodajże, nie, tam było dziewięćdziesiąt chyba stopni, już teraz nie pamiętam.
Mhm.
E,
Ja teraz też konkretnie nie pamiętam w tym momencie, ale...
tak.
Mhm.
Ale to było dla mnie, y, wyzwaniem. Już na drugi dzień było lżej, ale wciąż czułam, y, coś takiego mocnego. Czułam te emocje, które mi też towarzy-, y, towarzyszyły. I, i każda właśnie ta praktyka, jak, y, robię właśnie tą jogę, ten, y, ten właśnie rodzaj jogi, cały czas te emocje gdzieś mi tam towarzyszą, czyli jest coś, co, co puszcza, co musi wyjść na wierzch i co muszę przepracować. To jest naprawdę wspaniałe.
Tak, no to jest właśnie fajnie, my to zauważamy, za-, zaczynamy też to doceniać, tak? Że nie tylko praktyki, które, których jest łatwo i przyjemnie, tylko też takie praktyki, które są dla nas takim wyzwaniem.
I my wtedy widzimy, okej, to z tym trzeba pracować.
Tak.
I to jest takie fajne podejście, żeby tutaj coś to rozgryźć, rozpracować. Więc bardzo Ci, bardzo fajnie, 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 że tak podchodzisz do tego, że tak to odczuwasz.
Tak.
Zapisuj sobie też, jeżeli tak jeszcze nie, chyba nie wiem, czy mówiłaś, że zapisywać sobie możesz w dzienniku też, wiesz, jak, czy gdzieś sobie zapisywać swoje praktyki, swoje emocje, to też jest niesamowite, jak przelejemy to gdzieś na papier i to wszystko płynie. Więc też może tak Ci się przydać. <laughs> I czyli zostajesz teraz z nami w Sat Nam Klubie jesiennym.
Że tak, oczywiście, nie, nie, nie zawsze mogę być na żywo, ale jak tylko gdzieś tam te dwie godzinki mi wleci w ciągu dnia, to lecę na matę, ćwiczyć z tobą, <laughs> praktykować.
Mhm. Bardzo się cieszę. A korzystasz też z wtorkowych naszych spotkań? Jakieś praktyka jogi yin, czy spotkania takie z gośćmi? Czy wolisz jednak kundalini?
Bardziej kundalini. Chyba przez te osiem lat praktyki z jogą i próbowaniu naprawdę różnych rodzajów jogi, jak raz poczułam tą jogę kundalini, to ona ze mną tak rezonuje, czuję się po niej tak fajnie. Być może za jakiś czas, kiedy rozpracuję sobie tą jogę i ułożę ją sobie w sobie, to, to, to myślę, że na pewno będę korzystać, ale teraz mam jakiś taki odruch, że za każdym razem, kiedy wchodzę w Sat Nam Klub, to szukam jogi kundalini.
Kundalini. <laughs> No to super, bardzo się cieszę. Już w czwartek rozpoczynamy nowy sezon, także będzie nowa praktyka. Jak będzie za mnie żywo, to jak tak, albo zobaczysz sobie potem powtórkę, ale bardzo się cieszę.
Tak.
Dziękuję Ci, że opowiedziałaś nam Twoje tutaj doświadczenie, podzieliłaś się z tym i no, mam nadzieję, że będziemy widzieć się częściej, a już obiecuję tutaj, bo przed chwileczką, jeszcze przed naszą rozmową rozma- mówiłyśmy o tym, że zajmujesz się kryształami, prawda?
Tak, to jest to i to jest moja pasja od najmłodszych lat tak naprawdę. Gdzieś tam te kryształy na mnie patrzyły, u moich rodziców stały na półkach, patrzyły na mnie, aż zaowocowało, to ziarenko zostało chyba zasiane i, i później w sumie e, kryształy tak naprawdę na dobre weszły w moje życie e, w chwili mojego przebudzenia, kiedy naprawdę bardzo dużo niefajnych rzeczy działo się w moim życiu. Postanowiłam wziąć się za siebie, wiedziałam, że mam dużo rzeczy do przepracowania e, i wtedy te kryształy po prostu się pojawiły, także joga, kryształy, medytacja, e, autohipnoza, to były, to były właśnie takie narzędzia, z którymi ja zaczęłam pracować, no i wtedy zaczęła dziać się magia.
Mm. Mm.
Byłam gotowa na zmiany i te narzędzia same do mnie przychodziły, pojawiały się na mojej drodze i myślę, że chyba, że tak jak każdy, który właśnie korzysta też z twoich zajęć, czy, czy z innych narzędzi, to jest tak, że po prostu mamy taką silną potrzebę mm, pracy nad sobą, zmiany swojego życia, nawyków.
To jest. Mm. Tak, i to jest takie niesamowite, te narzędzia, narzędzia do nas przychodzą.
Tak.
Więc o kryształach już Wam tutaj obiecuję, że umówiłyśmy się z Dominiką, że Nagramy specjalny podcast, dlatego że bardzo często dostaję pytania na temat kryształów, a ja na kryształach się nie znam, na pewno nie tak jak Dominika, więc opowiesz, mam nadzieję, nam więcej i ja też tego coś dowiem, nauczę, więc to jest też niesamowite, że w Sat Nam Klubie spotykam non-stop osoby, które mają tyle fajnych rzeczy, przekazania i, i Sat Nam Klub to jest praktyka oczywiście jogi kundalini, ale też tak jakby dzielimy się naszymi tutaj i różnymi, naszą mądrością, naszą wiedzą, także już nie mogę się doczekać.
Bardzo. Tak.
<laughs> Dziękuję Tobie.
<laughs> Ja też Ci również dziękuję i bardzo się cieszę, że będę mogła porozmawiać o kryształach, bo, bo można o nich mówić, mówić i mówić. Tak jak Ty o jodze, tak ja mogę o kryształach. Bardzo chętnie opowiem coś więcej.
Dobrze, to zaraz jak zakończymy nasze spotkanie, to bierzemy kalendarz, umawiamy się na podcast o kryształach.
Tak.
<laughs> Dziękuję, do zobaczenia.
Ja również pozdrawiam.
Pozdrawiam, Sat Nam, pa.